Dobry wieczór. Zapraszam Państwa do wysłuchania moich trzech utworów i jednej piosenki. Póki oczy moje będą widzieć, póki uszy moje będą słyszeć, a nogi nieść mnie będą tam, gdzie życie się ciągle odbywa, póty czas nie rozsądzi, co dobre i złe na tym łez padole. Tak stał bezmiar nieba w wieczystym ogromie chmur bez ładu, wciskając w swe szczeliny ostatki czerwiennej zorzy, jakoby złorzecząc rodzicom żywiołów. Horyzont palił się karminowo, u góry przemykał złotawą zielenią, by zatopić się znów w kipieli chmur fioletu. Powoli ciemniał zagasającą żagwią pochodu dnia. Atmosfera biegła, tężała i nikła na niciach powietrza gęstego jak miód, powietrza nieruchomego jak bazalt, powietrza wciskającego się wszędzie swym zimnym, drętwym językiem. Jak ziemia płynny jest żmijowatą lawą. Ogień dogasa, powietrze duszne spokojnie, ogień ziemi nie uśnie, tylko woda z osobna popłakuje wewnętrznie w jaskiniach. Celtycki Manks, jogin drzewa życia, tylko on stoi tam jeszcze z rozczochraną gorgoną konarów. Biblijny krzew goreje, nie mogąc spłonąć w pragnieniu zapiekłym jak słup soli.
Nogi ich spowiły cienie nocy, wypełzającej spod pokrywy ziemi. Pas jarzy się ostatkiem blasku, spiże marsowych twarzy ożywają. Rozbłyskiem kamiennych źrenic kroją równinę tej pustyni. Kamienne bryły ostatnim brzaskiem dziś ożyły. Lecz teraz jednak i one zagasną, płacząc nad rozsypaną pustyni garstką. W bogactwie form zaklęto nieodgadnięte monumenty. Jutro znów zaśpiewają rankiem słowiczą pieśń, liryczne dźwięki. Kolosy tytanicznym trelem zbudzą znów Egipt i kraje Sahelu, aż po wyżynę źródeł wielu. To jutro będzie, a dziś cóż, usną zmęczone biegiem Heliosa, martwe źrenice wciąż tętnią niebem. Pan mój i Bóg mój, tak pełen zagadek, że aż normalny, w ostatnim pragnieniu nie chcący nic więcej, tracący chwilę zapomnienia, jak barwne motyle, i zyskujący je na nowo w nieskończoności rozwiązań. Nieobjęty, niewytłumaczalny byt najwyższy, opierający swą potęgę na materialnym przeświadczeniu o kruchości istnienia, nieograniczenie brakujący, popielny szał ognia, tworzenia miłości i namiętności, topliwy szał lodu, zniszczenia, zagłady i nienawiści. Biedak, przebogaty w siedem barw tęczy i spektrum wszystkich promieni, siła w bezsilności, ważny dla nieważnych, nieważny dla najważniejszych. Oto Pan mój i Bóg mój.
Danse Rose Macabre. Taniec różanych trucheł. Bal się rozpoczął. Heroldzi odtrąbili wejście krwawej Małgorzaty drugiej. W tym irrealnym świecie złudzeń gądkowie leśni przygrywają chętnie. Na sali tej szerokiej, długiej i pod batutą mistrza Straussa. Potok iluzji snuje się pierwszy, tańczące cienie w podzanadrze, bez odbić w lazurycie luster, kończące marny żywot w mamrze, posadzki zwinnej jak liguster. Krwawa królowa przerzuca stosy tych rekwizytów drogich, tak jak te szare ludzkie losy. Nie widzi dla nich i dla siebie innej niż śmierci drogi. Lecz oto grają drugi taniec. Nie bacząc na powagę luster, do sali wpada opętaniec. Szaleje siejąc wkoło pustkę. Królowa myśli, śmierć to przyszła i robi jej się niewesoło. W tym drugim, nierealnym walcu Strauss Vivaldiego tnie akordy, trzymając na swym małym palcu w odwodzie orkiestrowe ordy. Style mieszają się i nikną. To gotyk idzie z barokiem w parze, wychodzą za róg pałacu, by zasiąść znów w śmiertelnym barze, napatrzeć, zanim bal się skończy. Królowa na tronie w oddali tasuje karty z nowej talii. To znak, że zaraz taniec trzeci. Jeszcze niejedna głowa zleci. Rzuciła kamień, kupę trucheł, dyrygent wyciął aż do ucha. Bryznęła krew w czerwone kręgi. Lecz teraz popatrz, nowe dziwo. Każda czerwona pręga żywo wyrasta wnet w różę prawdziwą.
Królowa, najzacniejsza pani, uśmiecha się życzliwie dla nich, lecz uśmiech na niewiele zda się. Krzesany brzmi już zamaszyście, czerwone róże tańczą krwiście. Królowa sprawdza karty, zda się, że to pomyłka po niewczasie. A jednak karty fałszywej nie ma. Pląsając kwitnie róż boema. Harfistki, niewinne córy głosu, szarpią ostatek strun patosu. Chociaż w agonii jednak się śmieją, tańcząc róż truchła popieleją, wyzbyte już fizycznych treści, których zetlały świat nie zmieścił. Padły już chimeryczne widma na sali tej szerokiej, długiej, złapane w zapomnienia sidła, zasadzki cienia szarej smugi. A teraz zaśpiewam Państwu cover mojego ulubionego zespołu, chociaż jest to ballada o tytule Pożegnanie. Zespół Valium z Małopolski, z moich stron rodzinnych. Bardzo fajna kompozycja. Przepraszam, że bez podkładu, ale nie mam. A cappella. Zobacz, jak znikam, choć wydawać się może, że stoję przed tobą. Za oknem świat czeka, lecz mój duch chce pójść inną drogą. Proszę, przyznaj mi się, nie tak mnie zmyśliłeś, lecz widzisz w tym piękno. Spotkamy się po drugiej stronie rzeki, gdzie bliskich jest pełno.
Jakiś czas tutaj jestem, lecz ty mnie nie widzisz, choć czujesz obecność. Chcę podglądać, jak żyjesz, przez Judasza w twej głowie zaglądać wciąż głębiej. W tęsknocie znalazłem przyjemne dreszcze, więc tęsknię bez przerwy. Spotkamy się po drugiej stronie rzeki, gdzie czekam na ciebie. Dziękuję za uwagę. Powyżej zaprezentowałem swoje cztery utwory, nawet nie trzy, ale cztery się zmieściły. Kwiat Zachodu, czyli pejzaż ze słupem soli z dwa tysiące trzeciego roku. Architektonika, cykl, który rozpoczyna się wierszem Kolosy Memnona, to był utwór drugi. Utwór trzeci, mojego autorstwa wszystkie. Utwór trzeci to Pan mój i Bóg mój. Pogłębione studium na temat duchowości, mojego odbierania Boga. I czwarty, Krwawa Królowa, czyli Taniec różanych trucheł, inspirowane historią królowej Margot. Dziękuję bardzo.